Ostatni tydzień w Polsce przyniósł szereg istotnych wydarzeń, zarówno w świecie influencerów, jak i w sferze politycznej. Oto podsumowanie najważniejszych z nich. Kamil L., znany jako Budda, został zatrzymany wraz z 9 innymi osobami pod zarzutem kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. Wobec 5 osób, w tym Buddy i jego partnerki Aleksandry K., pseudonim Grażynka, sąd zastosował 3-miesięczny areszt tymczasowy. Crawly, znany z kontrowersyjnych zachowań w przestrzeni publicznej, został zatrzymany przez policję w Warszawie. Jego działania, takie jak zakłócenie porządku publicznego, spotkały się z krytyką internautów. Władze podjęły decyzję o jego wydaleniu z kraju. Michał Joka Marten nie żyje. Współzałożyciel grupy Kaliber 44 zmarł w wieku 47 lat, co wywołało poruszenie w środowisku muzycznym. Donald Tusk do maturzystów. Premier zwrócił się do maturzystów, życząc im powodzenia na egzaminach i apelując o spokój. Awanse generalskie w PSP. Prezydent Andrzej Duda wręczył awanse generalskie 4 oficerom Państwowej Straży Pożarnej podczas obchodów Dnia Strażaka. I to by było na tyle w Buzz Faktach. Subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych faktów, newsów i tak dalej, i tak dalej. Cześć!